Tego filmu zostały użyte stare puzzle muralu w Pyzdrach. Dzień doberek widzowie, witajcie w pierwszym odcinku na tym kanale. Ale pigułka, jak to jest pierwszy film, przecież to już jest czwarty film na tym kanale? Otóż widzowie, chodzi o to, że jest to przeróbka pierwszego filmu, na którym było wiele niedociągnięć, a i był tam mój prawdziwy głos, więc teraz nie dowiecie się, kim jestem, hahaha. Dobra, przechodząc do rzeczy, w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się muralowi w Pyzdrach, tak temu legendarnemu muralowi, który istnieje już w Pyzdrach od 2016 roku. Ma on 30 metrów szerokości i 12 metrów wysokości. Została on stworzona przez pana Radosława Barka, który jest twórcą również takiego słynnego muralu na poznańskiej Śródce. Przedstawia on 15 głównych wątków z historii. Zaczynajmy. Jeżeli chodzi o cały mural, będę wam mówił o poszczególnych elementach, uję do tego tablicy obok muralu i nie tylko. Numer 1. Myślę, że takie rozpoczęcie w nawiasie naszej przygody jest idealne, a przy numerze pierwszym kryje się jedna z najbardziej popularnych scen z całej historii Pyzdr, czyli oczywiście ucieczkę Kazimierza Wielkiego z Pyzdr. Scena ta już jest, tak jak powiedziałem, legendarna. Na muralu jest ona świetnie przedstawiona, jest tam dokładnie namalowany tytułowy król Polski Kazimierz Wielki z jednym żołnierzem przechodzących przez tunel. Jak legenda mówi, ten tunel był pod wartą. Całe wydarzenie było spowodowane najechaniem Krzyżaków na Pyzdry, ale o tym opowiem w innym filmie. Numer drugi. Ten numer w porównaniu do ostatniego nie pokazuje żadnego hołdu ani nic z tych rzeczy, pokazuje on budowlę, która istnieje do dzisiaj, czyli Kościół Fer, ale o tej niesamowitej, jakże ważnej w historii Pyzdr budowli nagram osobny film, więc w tym mogę wam powiedzieć tylko o wyglądzie, bo był on lekko inny, co można dostrzec gołym okiem. Numer 3. O tym numerze opowiem trochę więcej, bo przedstawia on typową dla tamtych czasów w Pyzdrach uliczkę, która była naprawdę piękna. Są tam również domy budowane specjalną techniką, były one również budowane pod kątem dla uzyskania lepszego wyglądu do dziś. Pozostały takiego typu domy chociażby dom podcieniowy, którym zresztą też nagram film, bo jest to naprawdę ciekawe miejsce. Numer 4. Budynek przedstawia jeden z 7 kościołów, jakie kiedyś znajdowały się w Pyzdrach. Jest to kościół Świętego Krzyża. Prócz niego nieopodal bramy kaliskiej znajdował się kościół Bożogrobców pod wezwaniem Świętego Ducha. Numer 5. O numerze czwartym, tak jak w przypadku drugiego, opowiem więcej w osobnym filmie. Przedstawia on otóż klasztor franciszkański, który jest praktycznie lustrzanym odbiciem tego dzisiejszego, ale tak jak mówiłem, dokładniejszy film o nim pojawi się niedługo na kanale. Numer 6. Tutaj już na pewno znane przez Was postacie, czyli zbrojnych lub straż miejską z klasykiem Pyzdr, armatą. Armatę, jak wiadomo, historię swoją ma i tak o niej też nagram film, nawet pojawi się w niejednym filmie, poza tym głównie przeznaczonym dla niej. Jeżeli chodzi o armatę, to oczywiście poza tym, że symbolizuje gotowość Pyzdr do strzału oraz obrony, jest czystym nawiązaniem do pierwszego wystrzału armaty w Polsce, jest to już symboliczny element Pyzdr. Jeżeli chcecie się jeszcze więcej o niej dowiedzieć, to wystąpi w kilku filmach.
Numer 7. Numer 7 za to ukazuje Zamek Królewski i specjalnie podzieliłem go na dwie części, gdyż ta teraz omawiana pokazuje centrum władzy i obrony miasta. Kontrastuje z domami mieszczan i strażą wręcz, wyróżnia się skalą. Nadaje kompozycji perspektywę historyczno-obronną Pyzdr. Zamek stoi wyraźnie wyżej niż zabudowa mieszczańska i domy pod klasztorem, żeby podkreślić hierarchię przestrzenną. W rekonstrukcji muralu omawiany numer 7 obejmuje główny budynek zamku i wieżę strażniczą. To najważniejszy budynek obronny i rezydencjonalny miasta. Na muralu pokazany jako murowany, dominujący nad miastem, z wieżą lub basztą. Symbolizuje władzę królewską i strategiczne znaczenie Pyzdr. Numer 8 to najprawdopodobniej flaga królewska przedstawiająca orła, umieszczona na najwyższym punkcie wieży. Pokazuje, że zamek i wieża należą do władzy królewskiej, a nie prywatnego właściciela. Na muralu pełni też funkcję wizualnego akcentu, podkreślającego dominację zamku nad miastem. Kolory i kształt flagi są często uproszczone w rekonstrukcjach muralowych, więc niekoniecznie odpowiadają dokładnie historycznemu wyglądowi. Flaga pomaga widzowi natychmiast rozpoznać hierarchię przestrzenną w obrazie. Najwyżej władza królewska, flaga plus wieża. Poniżej obrona numer 6. Na dole życie codzienne mieszkańców numer 4. Numer 9. Numer 9 przedstawia postać ducha Mikołaja z Biechowa, który był ofiarą wystrzału armaty, ale jego temat poruszę również w innym filmie. Numer 10. Przy numerze 10 kryje się postać dążąca do bramy miejskiej z zabudowaniami bramnymi. Brama ta prowadzi do zamku, a sama postać wygląda łudząco podobnie do tej na herbie Pyzdr. Numer 11. Ten numer za to przedstawia budynek ratusz, czyli miejsce położone w rynku dokładnie na środku siedziba władz miejskich oraz miejsce obrad i ogłoszenia decyzji. Był on sercem władzy miejskiej i życia publicznego. A tuż obok niego znajduje się synagoga z XVIII wieku. Synagoga była świątynią Żydów w Pyzdrach, stoi do dziś. Numer 12. Ten pan na koniu na pewno wam zresztą znany, jeżeli historią się interesujecie, to oczywiście pułkownik Edmund Taczanowski, który poprowadził zwycięską legendarną bitwę pod Pyzdrami, wygrana przez powstańców. Numer 13. W tym miejscu znajdują się pnącza z winnicy, były one położone na skarpie nadrzecznej, a tych trzech panów możecie doskonale znać z herbu Pyzdr. Numer 14. Tutaj znajdują się trzy wiatraki, większość z nich była drewniana i niewiele z nich pozostało oprócz wiatraka murowanego zwanego holenderskim, który trzyma się dobrze do dziś, zresztą o nim też nagram film. Numer 15. Za to ten numer przedstawia cztery postacie dam, które według legendy były uznane za wiedźmy i przez to spalone. Autor oczywiście musiał je uwzględnić w swoim muralu.
Numer 16. Ten numer przedstawia mury kamienno-ceglane, w których znajdowały się trzy bramy: Słupecka, Kaliska oraz Poznańska. Numer 17. Ten numer przedstawia pięć postaci czterech żołnierzy i jedną najprawdopodobniej żonę lub blisko osobę jednego z nich, która zamartwia się jego służbą, bo nie wie, czy nie skończy marnie. Numer 18. Tutaj widać większą część zamku zbudowanego przez Kazimierza Wielkiego oraz często odwiedzanego przez naszych królów. Ta część zamku ma bogatą, solidną, elegancko wyglądającą bryłę. Cały jest naprawdę wielki, niestety już w dzisiejszych czasach nie w pełni przeżył. Numer 19. Ten skrawek przedstawia bramę z zagadkową postacią o imieniu Zosia. Imię jest celowo zwyczajne i ludowe. Ma budzić skojarzenie z dziewczyną z miasta, a nie elitą. Często w sztuce używane jako symbol córki miasta. Brama miejska to granica między światem zewnętrznym a miastem, więc umieszczenie tam Zosi ma sens symboliczny. Pokazuje miasto otwarte, ale czujne, kontrastuje z uzbrojoną strażą i murami. Podkreśla, że miasto to nie tylko mury i wojsko, ale przede wszystkim ludzie. Numer 20. Ostatni numer w tym odcinku przedstawia wieżę w murze, ale nie temu chcę się najbardziej przyjrzeć, lecz postaci ciemnej postaci w oknie tej wieży. Ma ona przedstawiać zło czyhające w cieniu miasta albo ducha Pyzdr. Dokładnie nie jest to określane, bo ten detal jest pomijany, rzadko się o nim mówi, lecz w jednym odcinku o nim mówiłem. W muralu jest jeszcze kilka scen oraz miejsc, jak na przykład ta pani robiącą żartu z żołnierza, ale ja chciałem głównie przypatrzyć się tym głównym miejscom i postaciom na muralu. W tym jakże nietypowo długim filmie, jeżeli chodzi o standardy tego kanału, byłoby już na tyle. Was zachęcam do subskrybowania i do zobaczenia.